Niezwykle subiektywne podsumowanie minionego roku? A dlaczego nie? Noworoczne wędkowanie 2014 zaczęło się tak jak zwykle.
Trzeba sobie było Sylwestra odmówić, <laughs> żeby w końcu złowić.
No tak. A i to nie jedna, tylko dwie.
Tak, jest komplecik ładny.
Luty i marzec były nudne, ale i ja połowiłem trocie w Inie. W kwietniu odwiedziłem goleniowskie stawy, które przygotowywały się do sezonu.
W tej chwili mamy poformowane groble, w dużej części porobione odłówki i łowiska, no ale jeszcze jak widać zostało dużo pracy.
Majówka, czyli rozpoczęcie sezonu szczupakowego, okazała się po prostu kiepska.
Jestem 20 po piątej, ani puknięcia.
Nic zupełnie.
Nic kompletnie.
No ale sezon otwarty.
No dlatego przyjechałem.
Szczupaki poszły na pochód?
Chyba tak.
1 czerwca z wędką świętowały dzieci. Z jakim nastawieniem?
No, na wygranie zawodów.
O, widzę, że tutaj dziewczyna.
Mam siatkę, wędkę, robaki i ciasto.
W lipcu odwiedziłem młodych wędkarskich olimpijczyków.
Płocie były, okoniem były też, ale niestety nie były wymiarowe.
Bardzo ci się podobało w Warszawie na olimpiadzie?
Tak.
Co najbardziej?
Najbardziej atmosfera.
Sierpień był dla mnie typowo wakacyjny, a we wrześniu szukałem już początków jesieni.
Już glony już usiadają, wszystko, nie? I liście już wszystko gnije, zaczyna gnić już, nie?
Jak efekty w tym jesiennym wędkowaniu?
No dzisiaj takie malniutkie.
W październiku na stawach w Goleniowie rozpoczęły się żniwa.
Zostały odłowione jazie, one trafiły na nasze rzeki, na Odrę, na Regę, na Inę. Karpie systematycznie rozwozimy po jeziorach.
A w listopadzie nawet sandacze nie chciały brać.
Powiem szczerze, że jeszcze aż tak bardzo nie biorą.
Rzucałem, ale nic. Na sandacza więcej śmieci wyciągnąłem, jakichś ołowi, twisterów.
Grudzień to oczywiście wigilijne przysmaki.
Możemy podawać zarówno na zimno, jak i na gorąco.
I tak oto dobiegliśmy do końca ubiegłego roku. A jak się zaczął ten kolejny 2015? O tym już za tydzień.